Przed nami Dzień Tczewa, jednak nie każdy z nas pamięta, na pamiątkę czego ustanowiono to święto. Dlatego z kamerą wybraliśmy się do Miejskiej Biblioteki Publicznej, by sprawdzić, czy są w Tczewie jakieś pamiątki świadczące o historycznych wydarzeniach sprzed lat.
W roku 1918, 11 listopada powstała Polska, powstał rząd, powstało państwo, ale nie było w tym państwie Tczewa ani Pomorza. I dopiero te zabiegi między 11 listopada 1918 a styczniem 1920 doprowadziły do powrotu Pomorza do Polski i Tczew wraca w wyniku pokojowych ustaleń w trakcie konferencji pokojowej w Wersalu z czerwca 1919 roku. Wraca do Polski i 30 stycznia do Tczewa wkracza Wojsko Polskie. Wojsko Polskie wcześniej zajęło Gniew, Pelplin, Starogard i właśnie szosą starogardzką, a więc dzisiejszą ulicą 30 stycznia przybyło wojsko dowodzone przez generała Hallera, przybyło do Tczewa. Na czele tego wojska podążał porucznik Parat, a generał Haller przybył do Tczewa dopiero kilka dni później, 4 lutego. Do Tczewa wkroczyli i na ulicy, na szosie starogardzkiej, dzisiaj w okolicy wieży Ciśnień, w okolicy cmentarza, tam nastąpiło pierwsze przywitanie wojsk polskich, uroczyste przywitanie przez księdza Bączkowskiego, Jesionowskiego i Steina. Następnie ta cała delegacja udała się pod dzisiejszy Urząd Miasta, gdzie nastąpiło powitanie wojsk polskich. W imieniu społeczności tczewskiej witali m.in. późniejsi burmistrzowie i starosta Orcholski i Arczyński oraz pan Pokorniewski, działacz polski na Pomorzu. A następnie po tym uroczystym powitaniu odbyła się msza w farze, w naszej farze, a po mszy odbyła się uroczystość taka nieformalna, raut w hali miejskiej, czyli w dzisiejszym Centrum Kultury i Sztuki. Kilka pamiątek posiadamy w zbiorach Miejskiej Biblioteki Publicznej w Tczewie, ale z pewnością jeszcze nie wszystko i część tych pamiątek znajduje się w domach prywatnych, więc jeżeli ktoś by chciał się podzielić, to także oczywiście zachęcam do udostępnienia bibliotece. Ale mamy zdjęcie ukazujące właśnie moment, kiedy w tym mrozie na 30 stycznia delegacja tczewska oczekuje na szosie starogardzkiej na nadchodzące wojsko polskie, które od lat wyczekiwali. Co ciekawe, no są tutaj księża znani w historii Tczewa, inne osoby, które zostały rozpoznane, a ci chłopcy, których widzimy, ci ministranci, to jeden z nich, pan Samp, jeszcze nie tak dawno żył w naszym mieście i o tych wydarzeniach opowiadał. Mamy tutaj właśnie zdjęcie z powitania wojsk polskich na dzisiejszym placu Piłsudskiego. A poza tym mamy pamiątki może nie bezpośrednio związane z dniem 30 stycznia, ani z przejęciem, powrotem do Polski, ale troszkę z późniejszymi okresem, czy późniejszymi dniami. Mamy zdjęcia z zaślubin Polski z morzem, czy z wyprawy po polskim morzu generała Hallera wraz z jego sztabem, wraz z jego najbliższym otoczeniem. A także mamy późniejsze materiały, czyli czy wypisy, czy zdjęcia z jakichś kronik, zdjęcia z prasy, artykuły prasowe, artykuł, który się ukazał w 10. rocznicę powrotu Tczewa do Polski, a także mamy kopię, która została zamieszczona w Kociewskim Magazynie Regionalnym, która ukazuje generała Hallera na placu, na rynku miejskim, dzisiaj zwanym Placem Generała Hallera.
Święto miasta obchodzimy oficjalnie od 1992 roku. 30 stycznia to okazja nie tylko do historycznych refleksji i przypomnienia powrotu miasta do macierzy, ale także sposób nagrodzenia tych, którzy zasłużyli się dla Tczewa swoją pracą i osiągnięciami podczas uroczystej sesji Rady Miasta.